Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie ryby na moim kanale i zapraszam na czytanie ogólne z kart Tarota na miesiąc listopad. Dziękuję za subskrypcje, lajki i komentarze. Przechodzimy do czytania. W listopad wchodzą Państwo z energią umiarkowania, czyli tutaj będą Państwo rozważni, decyzje podejmować po przemyśleniach. No i będą Państwo kierować się rozwagą. Jaka ogólna energia dla Państwa na listopad? Ogólna energia jest taka, że w listopadzie mogą Państwo zacząć myśleć o jakichś zmianach w swoim życiu. Co niektórzy może myślą o jakimś wyjeździe, to może być wyjazd za granicę, bo tutaj mamy kartę, która mówi o planowaniu podróży. Z kolei inni mogą oczekiwać na przyjazd kogoś z zagranicy lub kontaktować się z kimś, kto obecnie przebywa za granicą przez internet. W trzecim tygodniu listopada mogą Państwo brać udział w jakichś sprzeczkach, kłótniach, no albo Państwo będą kogoś atakować słownie, będzie jakaś niezgoda. I pod koniec listopada mogą Państwo mieć do czynienia z takimi niespodziewanymi zmianami w życiu. Mogą wydarzyć się pewne rzeczy, których Państwo się nie spodziewali, ale to już będzie niezależne od Państwa. Państwo nie będą mieć na pewne sprawy wpływu. Czyli listopad będzie taki no, trochę nerwowy dla ryb. Zobaczymy, jaka będzie praca i jaka będzie sytuacja, jeżeli chodzi o pracę i finanse. Wypadła mi karta dziewiątki pentakli, więc ją sobie wezmę.
Jeżeli chodzi o pracę i finanse, to tutaj nie ma jakichś problemów. Będą Państwo zadowoleni. Będą może co niektórzy z Państwa wydawać kasę na własne dzieci, na jakieś potrzeby. Może te dzieci są już nastolatkami. Pod koniec miesiąca, właściwie w ostatnim tygodniu, może przydarzyć się taka sytuacja, że będą Państwo musieli pozostać w domu. No jest okres grypowy, więc jakieś przeziębienie się może przytrafić. No, mogą Państwo korzystać nawet z porady lekarza, bo tutaj nam też to wyszło. Co jeszcze? Albo po prostu niektórzy już będą bardzo, pomimo tego, że będą zadowoleni z własnej pracy, z finansów, mogą być już przemęczeni, mogą wymagać odpoczynku i no może jakiegoś krótkiego urlopu, bo będą chcieli od tej pracy po prostu się odciąć. Tutaj mamy kartę, która mówi o dużym zmęczeniu. No dla niektórych będzie to być może grypa, dla niektórych potrzeba odpoczynku. Ale finanse ok, stabilne, nie ma żadnych problemów, jeżeli chodzi o listopad. Zobaczymy, jak będzie ze zdrowiem. No już wcześniej karty powiedziały, że może przyczepić się jakaś grypa do Państwa, ale zobaczymy jeszcze. O. No, co niektórzy z Państwa mogą mieć jakieś problemy z sercem, to może być może jakieś problemy z krążeniem krwi, może nadciśnienie. No proszę uważać, nie bagatelizować. No, a co niektórzy może będą mieć złamane serce, jakieś smutki, stresy. No serce może pobolewać. Teraz zobaczymy, jak będą wyglądały sprawy uczuciowe. Czyli najpierw rozłożę dla osób, które są w związkach.
No może być trochę nerwowo, bo będą jakieś niedopowiedzenia, może jakieś kłótnie. Tutaj jedna osoba wychodzi na to, że ryby może chcieć dominować, może chcieć no mieć zawsze rację, może po prostu chcieć zawsze postawić na swoim. No partner będzie starał się ryby zadowolić, głównie pod względem finansowym, więc no partner może być zapracowany, bo będzie no dużo pracował. Ryby mogą być z tego powodu niezadowolone, bo no będzie po prostu dużo, jeżeli chodzi o sprawy rodziny, sprawy dzieci, skupiać się na ich barkach i będą miały takie poczucie, że nikt im nie pomaga. Ryby będą skupiać się na własnych dzieciach, będą o nich myśleć, to będzie ich jakby główna siła napędowa w listopadzie. No będą wymagały od partnera jakichś zmian, bo tutaj może być, że ten partner może być przepracowany i jak już wcześniej mówiłam, rybom może to się nie podobać, bo mogą się czuć, że jakieś zaniedbane. Te zmiany mogą nastąpić, ale będą następować bardzo powoli. No, partner ryb także będzie skupiał się na dzieciach, na myśli o rodzinie. Pomiędzy państwem dalej jest dużo ognia, uczucia, więc wszystko dobrze. No, rada jest taka, aby no, doceniać to, co się ma, aby się cieszyć tym, co mamy. No i pod koniec miesiąca ryby to po prostu docenią, będą się cieszyć, być może będzie jakaś okazja do świętowania. No co niektórzy z Państwa, albo ryby, albo partner myślą o, albo mąż myślą o powiększeniu rodziny. Zobaczymy, co dla singli.
No, jeżeli chodzi o singli, to mogą jeszcze ci z Państwa, którzy są w tej chwili samotni, rozmyślać o przyszłości. Może myślą o takich związkach, które niedawno się zakończyły, które nie wyszły i mogą Państwo jeszcze te sprawy rozpamiętywać. W tej chwili mogą co niektórzy z Państwa czuć się samotni i mogą na przykład nawiązywać kontakty z innymi osobami. Tutaj głównie wychodzi internet. Mogą już ryby zacząć poszukiwać jakiegoś partnera. Jeżeli chodzi o te związki, które się zakończyły, to mogły one zakończyć się niespodziewanie. Ryby mogły się tego nie spodziewać. W grę mogły wchodzić dzieci, więc koniec tych związków mógł mieć jakiś związek z dziećmi. Dla przyszłości dla ryb mamy jakiegoś partnera, tylko że ta osoba może nie traktować ryby do końca poważnie. To jest taki mężczyzna, który no chce spotkań, randek, ale no nie myśli o jakimś trwałym, długotrwałym związku i no ryby mogą z tego powodu czuć się rozczarowane i no mogą w nocy nie spać i po prostu o tym rozmyślać, bo no w listopadzie ryby będą czuły się samotne i będą poszukiwać swojej drugiej połowy. To jeżeli chodzi o singli. I zobaczymy, jakie są dla Państwa rady na listopad ogólne dla wszystkich. Na co należy zwrócić uwagę? Należy zwrócić uwagę na swoje zdrowie, nie bagatelizować, bo być może będzie jednak wizyta u lekarza albo kontakt z lekarzem potrzebny. Należy zwrócić uwagę na relacje z innymi ludźmi. Nie należy być jakąś osobą w listopadzie. Ryby nie powinny być jakieś złośliwe, nie powinny ranić inne osoby słowem. Powinny no raczej zachować takie umiarkowanie, starać się znaleźć balans. I ryby powinny docenić to, co mają, bo ryby mogą mieć jakieś szanse, partner albo no w pracy mogą mieć jakieś propozycje, ale ryby będą takie zniechęcone, mogą być i mogą jakieś szanse przeoczyć, ich nie wykorzystać, więc należy zwrócić uwagę na jakieś propozycje, które być może ryby otrzymają, aby zastanowiły się, aby od razu nie odrzucały. I to chodzi o jakąkolwiek propozycję. To może być propozycja ze strony męża, partnera, współpracowników, czy też nowo poznanej osoby, bo ryby będą takie zniechęcone pod koniec listopada, może im po prostu nic się nie chcieć. Dziękuję wszystkim serdecznie z Państwa za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony mi czas i wszystkie ryby serdecznie pozdrawiam.